What do I do with a boy like you? Like you? What do I do with you? What do I do with a boy like
Hej, z tej strony Tatsu i witam Was bardzo serdecznie w Słodkim Flircie. Dzisiaj odcinek 11 w końcu. Za namową założyłam tą sukienkę, znaczy nie za namową, tylko za przypomnieniem. Założyłam tą sukienkę i te boskie królicze uszka, które się ruszają. Wielkanoc poziom hard, widzę. <clears throat> No to co, zaczynamy. Odcinek 12. 11. O 10 czy 11, nie? Dobra, wracamy do gry. Bieg na orientację. Cześć! Oczywiście. Cześć! W poprzednim odcinku wybrałeś, z kim chcesz być w parze. Pamiętasz, kto to był? Tak, chcę być w parze z Lysandrem. Dokładnie, możesz teraz zmienić swojego partnera, jeżeli chcesz zagrać w ten odcinek z innym chłopakiem. Uwaga, ta zmiana będzie cię kosztować 100 PA. No ja stwierdziłam, że ja sobie zmienię parę. <laughs> I ja chciałabym być z kim chcesz być w parze? Z Natanielem. To będzie cię kosztować 100 PA, jesteś pewna? Uwaga, jeżeli nie masz na swoim koncie 100 PA. A no tak. Tak. Świetnie, teraz będziesz w parze z Natanielem udanej gry. Już dzisiaj odbędzie się bieg na orientację. Cześć! Byłaś na zakupach od ostatniego razu? Tak, naprawdę dobrze się bawiłaś? Ja też, nawet jeżeli nie kupiłam zbyt wielu rzeczy. Nie ma za co, pociesza mnie fakt, że masz ją dzisiaj na sobie. Myślałem, że może jednak ci się nie podoba. No co ty, jest świetna. Zostawię cię już, zaraz zaczyna się bieg na orientację, a nie mam zamiaru w tym uczestniczyć. Muszę szybko się stąd zmyć. Dopiero co tutaj przyjechałem. Nie znam nikogo oprócz ciebie i dziewczyny z fioletowymi włosami. Poza tym jestem słaby w te klocki. Na pewno od razu się zgubię. Szkoda, chętnie byłbym z tobą w parze. Zobaczę może następnym razem. <laughs> Spoko, miłego powrotu. Czy jakoś takoś. Możesz powiedzieć Arminowi, jeżeli go spotkasz, żeby szybko wracał do domu. Nie lubię sam siedzieć na chacie. A to pa Aleksi. Aleksi. Szukam go. Armin nowy uczeń, jeżeli to był on, to poszedł w stronę klubu ogrodników. Armin i klub ogrodników? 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 Co to ma być? Za dużo tu światła! <laughs> To się nazywa Armin. Cześć Armin, jak leci? Och, cześć, Atsusuzu, tak? Tak, nie wyglądasz na zadowolonego. No, zwiedzałem liceum i trafiłem na to. Co to za ogród? Tutaj znajduje się klub ogrodników. O ja, ludzie naprawdę spędzają tutaj czas? Ale frajerzy, już lepiej zostać u siebie. Też wolę zostać u siebie. No, serio, cool, to lubię. Nie ma nic lepszego niż siedzieć w domu i grać w konsolę. I to się nazywa chłop. Siedzieć w domu, wszystko mieć w tyłku i grać na kompie. Ha, moja druga... To Armin to jest choćby ja, tak? Ja też wolę siedzieć w domu. Och, Atsusuzu, Armin, tutaj jesteście. Siema, Violetta. Armin, twój brat cię szukał, chciał, żebyś wrócił do domu, bo nie bierzecie udziału w biegu. Tak, mi też o tym mówił. Armin, nie chcesz uczestniczyć z nami w biegu na orientację?
Ale odmówiliśmy. Poza tym nie lubię tak długo przebywać na zewnątrz. Szkoda. Bo bym była z nim w parze. <laughs> No dobra, dziewczyny, spadam. Na razie. Do zobaczenia. Tak, on i Aleksy bardzo są sympatyczni. Chciałabym powiedzieć, że ma coś w sobie, co nie? Aha, zrumieniła się. <clears throat> O, kim się wkurzę. Spędziłam sporo czasu na szukaniu Armina i Aleksego. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Nie kupiłam żadnego stroju. Okej, to idziemy się z nim spotkać i ja zgaduję, że on będzie tutaj, ale widać, że nie. I to ja wygram. Aha. Tak, ale ja jestem z Natanielkiem. Będziecie parą nie do pokonania. <laughs> Haha, szczerość. Sala B. O, tak. Przyszłam po swój strój. Sama zobaczysz, zobacz strój i będziemy musieli kupić, ale ja zbierałam hajs dość długo, no i mam. <laughs> Siema, dzięki. Ej, chwila, bo ja tak... No dobra, w sumie jakoś wyglądam, nie? W końcu jestem z nim w parze, tak, z Natanielem. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy mi się w teczkę. Masz swój strój na zmianę? Bardzo dobrze, nie będę tolerować żadnego spóźnienia. Jo. Gdzie jest Nataniel? <laughs> No gdzie on jest? Gadać mi. Jezus. I znowu na szukaniu tego półgłówka stracę tyle czasu. Ło, no w końcu, ja ciebie też jak leci. Tak. <clears throat> Ja też mam nadzieję, że wszystko przebiegnie bez problemu. W każdym bądź razie będę wiedział, że coś jest nie tak, jeżeli zaczniemy się kłócić. A, super. Chcę się świetnie bawić, też tak myślę. Super, nie szczerz się tak. No to idziemy na dziedziniec, tak już idę. Boże, nie popędzaj mnie, idioto. <laughs> Wszyscy zebrali się na dziedzińcu. <clears throat> Tak, super. Teraz zajęli miejsca w autobusie. Jolololo. I macie się nie przepychać. Dobra, spokojnie. Pewnie. Dlaczego chciałaś być ze mną w parze? Bo jesteś idiotą. <laughs> Byli razem z innymi. Aha. Jedno pytanie. Na pewno, pewnie bym trochę poczekał, żeby sprawdzić, czy może wolisz być z kimś innym w parze. Nie wiem, na pewno byłby zawiedziony, ale rozumiem, że może wolałabyś spędzić czas ze swoimi przyjaciółmi, a nie ze mną. Tak, o Jezu, podliszmy mu się, tak?
Nie ma takiej opcji właśnie. Dobra, i spokojnie, chłopak. Spodobała mu się. Wszyscy wysiedli. Idziemy tak. Nie popędzaj mnie. A więc tutaj wszystko się odbędzie. Jesteśmy w lesie. Temu z bliska, o Boże. Tak. O Boże! A ty się tak... Jezus. Gdybyś wiedział... Haha, myślałam, że w tym okropnym ubraniu będę wyglądać strasznie. Aha. Wyglądasz, choćbyś miała klatę. Taką umieśnioną, ale dobra. W sensie tutaj, tak. Lol. Wyglądasz w nim 100 razy gorzej niż ja. Gdybyś wiedziała, jak bardzo mnie to obchodzi. Oślepnie, jak cię zobaczy. Serio, ile ty masz lat, dziewczyno? O, dzięki. <laughs> Nie, stop it. Mogę wrócić do autobusu. Super, już możemy zaczynać. <clears throat> O, w końcu nie ma tego, ale zawsze stoi tak samo. Mlecznej zwykle. I myślicie, że to są wilki? Tak. Często takie pytania, a to co się, kurde? Aha, musimy iść tam. Ile to ja? Dobra. Pewnie, że tak, ale skoro musimy czekać na uczniów, bla, bla, bla. Dobra. Siedzą sobie z Iris. Jak zwykle muszę sobie pospacerować. Idź porozmawiać z Lysandrem. <laughs> Witaj, Nataniel. Cześć, Lysander. Z kim jesteś w parze? Z Kastielem, no właśnie. Nie sądzę, żebym znalazł innych kandydatów do pary. Jeżeli słyszycie jakieś dzikie dźwięki, to przepraszam bardzo, nie jestem sama w domu. <laughs> Właśnie coś zrozumiałem. Gdybyś chciała być z nim w parze, to ja musiałby być z Kastielem. Sam niż z nim. Iris jest z Melanią, Amber ze swoimi dwiema koleżankami. Bez sensu, że Amber może być z koleżankami. Będziemy się wyróżniać, ta. Dobra, to się już tak nie wyróżnia, kolego. O, <laughs> Ja wcale nie wiedziałam, że on tutaj będzie. Co ty tu robisz? Mój wujek pomaga przy organizacji, więc też trochę przyszedłem mu pomóc. A ty, twoja szkoła uczestniczy w biegach? W normalnych ubraniach. Dobra, chętnie. Mój wujek może to załatwić w końcu, to on zajmuje się zapisami. Idziesz? <laughs> To już wiecie, dlaczego zmieniłam sobie partnera, tak? Pociągnę za sobą, super. Poczekaj, to na mnie pójdę wszystko załatwić z moim wujkiem, okej. Zostawisz mnie dla niego? A coś ty byś miał.
O. A spadaj na drzewo. Super, już się nie mogę doczekać. Spadaj na drzewo, prosto banany, ty głupi Natanielu, kurde. No to teraz może być ze swoją siostrą Amber XD. No na co... No pyle z ile... No w końcu. <clears throat> Jade, minęły całe wieki. O, opuścił mi oczko. Chyba nie aż tyle, jak leci, bierzesz udział w biegu, tak, a ty? Tak, w pewnym sensie, w pewnym sensie? Sorry, ale muszę zmykać. Na pewno spotkamy się w lesie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Się mną nie interesujesz, o Boże, spokojnie. <clears throat> Super. O, w końcu. Znajdź punkt kontrolny, dobra. Będziecie musieli znaleźć odpowiednią drogę w lesie. O Boże. Zostaw dowodzenie mężczyznom. Aha, dobra. Jak chcesz. Powodzenia, spotkamy się na mecie. Uczniowie rozeszli się po mecie. Po mecie? Nie wiem w sumie. Spojrzymy na nią razem. Fajnie byłoby pomedytować razem nad kawałkiem papieru, ale wyrzuciłem go. Boże! To się nazywa męskie podejście do sprawy. Nie martw się, nie potrzebujemy jej. <laughs> O wybaczenie niż pozwolenie. Znam milion sposobów na przeprosiny. Może któryś przetestujemy. Jezus. A, idź w prawo. Serio? Lol. No to tak idź prosto. Pudło. Cicho tam. To jednak nie był dobry. Aha. Aha. Jesteś słodka jak mylisz, jak się mylisz. Aha, dobra. Poza tym jesteś dziewczyną. Wszyscy wiedzą, że w ogóle nie orientujecie się w terenie. O ty plądasie. Dobra, zobaczymy. Ja zawsze idę w lewo. Ha, widzicie? Że się nie pomylimy. Lamusy, gdzie ja poszłam? Czekajcie, to tędy. Dobra, to idźmy może w prawo tym razem. Jezus, ile ja wydam tych PA na lewo. Teraz prosto. Znajdź drugą drogę bez mapy. W końcu już się bałem, że się zgubiliście. Jesteście ostatnią parą, mieliście jakieś trudności? Teraz rozumiem, uważajcie następnym razem. W każdym razie udało wam się ukończyć pierwszy etap biegu. Drugi etap będzie trochę trudniejszy. Musicie znaleźć w lesie różne przedmioty, a następnie przynieść je do mnie. Oto lista. <clears throat> Okej.
O nie, ja nie mam jej. O Boże, on zgubił tą pieczątkę, to coś, co daje pieczątki. Tylko nie to, już raz podpadłem dyrektorce w zeszłym tygodniu, nie chcę, żeby znowu wpadła w furię. Lepiej pójdę już poszukać tej pieczątki. Tak, jak zwykle my. Bo tak jest zapisane na liście, musimy znaleźć mieszkańca lasu, a skoro owady nie są brane pod uwagę. Złapać wróbla. <laughs> Kim? WTF? Nikomu nie udało się przejść do drugiego. Tu coś jest. Puszka, okej. A lol, nie wiedziałam w sumie. To drzewo jest ogromne. Aha. Tu coś jest, zauważyłam. Coś tu jeszcze jest? I don't know. Dobra. Widzieliście może mieszkańca lasu? Nie. Ktoś mnie zaprosił na lolo. Na waszej liście jest napisane, że może musicie znaleźć Amber? To bardzo dziwne. Blondynki mają problem z kojarzeniem faktów. To nie jest mój naturalny kolor. Aha, szkoda. Tak zrobimy, okej. Och, widziałam tutaj ukradłeś pieczątkę. Nie udawaj idiotki, jak szczerze. Że jesteś sprytniejsza niż na to wyglądasz. Może nam już oddać tę pieczątkę, potrzebujemy jej. Wyluzujcie, to był tylko taki mały żart. Chętnie wam powiem, gdzie ją znajdziecie. Jeżeli dacie mi ostatni przedmiot, którego potrzebuję, aby przejść do następnego etapu. Czego ci brakuje? Wolisz zapłatę w naturze, ej! To oferuję siebie. To się tobą zajmę, jakie teksty w ogóle. Sami znajdziemy pieczątkę. Wybacz, Blondie, ale może następnym razem chodź, a co Suzu. Hej, to ja zaproponowałam. Powiedz, śmieją się z nas? Nauczyciele, tak się namęczyłyśmy, żeby złapać wiewiórkę, a oni powiedzieli nam, że to się nie liczy. Zrobić z tą wiewiórką, no wypuść ją. Tak się namęczyłam, żeby ją złapać, nie mam zamiaru teraz takiej po prostu wypuścić. Jezu, jakie sadystyczne, albo mas... Nie wiem, w sumie nie znam się na tym. Dało się to zauważyć. I don't know. Sorry, my friend. Ja się zastanawiam, gdzie jest tak głupia, duże drzewo, to tu nie. Skrzyżowanie w pobliżu pnia. No gdzie ona jest? No nie widzę jej ani tu, ani tu. No właśnie, tak się zastanawiam i... Dzięki, no w końcu ktoś... Tu jest, no super, ale zapłon. Po co ja tam szłam, Boże?
O! <clears throat> Nastawcie nadgarstki, teraz możecie rozpocząć drugi etap. W końcu. Skoro musimy, nie możemy go zaliczyć do kategorii mieszkańca lasu. Zacznijmy od pierwszej rzeczy na liście, jak chcesz. Stworzonego przez człowieka. A ja znalazłam i to dużo rzeczy. Znajdź pierwszy punkt kontrolny, znajdź wszystkie przedmioty z listy i wróć. Znajdź, a coś stworzonego przez człowieka. Tego nie mamy, dobra. Aha, i te piękne rajtuzy pod jej spodem. No nie wiem, tutaj tego nie ma. To może tu? Aha, super, pozdro. Mały scyzoryk. Okej, znaleźliśmy przedmiot stworzony przez człowieka. Coś, co świeci. Znajdź coś, co świeci, ale no ja znalazłam już to, nie? Może znajdziemy jakiś strumyku. Tu jest coś, ha, zauważyłam. Coś, ma już 2 przedmioty na 6. Liście o rozmiarze ręki. Dobra, ja wiem, gdzie jest drugie. Aha. Tu, tu, niedaleko skały i tu. I tu coś powinno być chyba, nie? Tu jest, znalazłam! <gasps> Lol. A. Zawsze mam rację. Tu jest. Ha, skąd ja to wiedziałam? Kiedy przegonimy innych. Jest! Co musimy teraz zrobić? Odcisk. W takim razie Violetta na pewno się to zrobiła. Violetta, dziewczyna z fioletowymi włosami i z długimi rękawami. Nie umie rysować. To wszystko wasi nauczyciele są trochę dziwni, a nie wyglądają na kompletnych idiotów. Nie będą oczekiwali od nas arcydzieła. Ty się głupio, ty blondyno, ja już wiem, o co chodzi. No nie mówcie mi, że jak nie byliście mali... O, ale już normalnie. No właśnie, przykładasz kartkę do kory i marzysz ołówkiem. Tak, to wystarczy. Ja zawsze pieniądze tak <laughs> przemalowywałam. Gotowe. Tu nie, tu jest robak, nie? Ps, ale dobra. Znajdź robaka. Tu jest, Boże, jakaś ślepa jestem. No, gdzie? Ale zapłon. Co ci mówiłem? Wiedziałam, że damy radę. Z panem Farazowskim. No, a gdzie? Gdzie ten? No właśnie. <clears throat> Macie nawet małego królika, już myślałam, że jest zbyt dobrze schowany, pocieszyliście mnie.
Powodzenia. Jade, tutaj zajmujesz się ostatnim etapem biegu? Tak, nie za bardzo miałam ochotę uczestniczyć w biegu. Lubię naturę, ale bieganie po lesie i szukanie przedmiotów to nie moje stylu. Są wyryte litery. Musicie je zanotować, a potem powiedzieć mi, jaki wyraz można z nich ułożyć. Gdy wam się to już uda, to będziecie mogli wyjść z lasu i zgarnąć waszą nagrodę. Powodzenia. Dzięks. Super. Ktoś mi dzwoni. Chwila, się rozłączę. Dobra. No okej. No to w drogę. Tu coś. Ja wcale nie widzę. Czekajcie. Tu jest. O ile nie jestem ślepa. To chyba już tu nic nie ma, nie? Tu jest H. Ale czy coś tu jeszcze jest? Chyba nie. A to tu widać, że to jest A, nie? Trzeba ogarnąć, czy czegoś nie... S. Czy czegoś przypadkiem nie ten... Nie... Jak to się nazywa? Nie pominęliśmy. O, o to chodziło. Ale tu chyba nic nie ma, szczerze mówiąc. Więcej. Udało się, znaleźliśmy 5 liter. No w sumie... No facepalm, nie? Trochę. Poczekaj, popatrz, ktoś tam jest, przecież to... <gasps> Lysander i Kastiel! To prawda, nie widzieliśmy ich od początku biegu, musieli cały czas być na prowadzeniu. Nazywam się Dake, lepiej zapamiętajcie moje imię. Kiedy ktoś was zapyta, kto wygrał bieg, to będziecie znali odpowiedź. Ciężko mi uwierzyć, że olałaś gospodarza dla tego typa. Kto by mnie nie wolał? <laughs> Rozumiem, wybaczcie nam, ale musimy was opuścić. Musimy spotkać się jeszcze raz z tamtym chłopakiem, aby ukończyć bieg. Też wam się udało znaleźć wszystkie litery? Tak, baw się dobrze z tym idiotą, my spadamy wygrać bieg. Aha. A my mamy wracać się, dobra. Chłopcy już pobiegli, przegonili nas. Tak. Wypełnić arkusz odpowiedzi. <clears throat> Podajcie litery w odpowiedniej kolejności, aby móc zakończyć bieg. Podpowiedź rozwiązanie to stolica Francji. No facepalm. No to tak. P, A, R, co? Ż powinno być, ale dobra. No to dobra. Pari. R, I, S. Okej. Skończyłam. Tak, poprawna odpowiedź to Paris. Chwila, moment. Ja bym się chciała przebrać, nie? Bo ja nawet nie wiem, co ja mam. Zawsze się zastanawiam, co ja właśnie mam pod tą czapką. Czapką? <laughs> Pozdro 600. Co ja wezmę, walnę z siebie blondynę. O długich blond włosach.
Aha, ja chciałam sobie zobaczyć, jak ja wyglądam bez tego, nie? Ale dobra. O Boże, nie, wyglądam jak Amber. Dobra, to wiecie co, ja wracam do moich rudych włosów. Idziemy do ubrania i zobaczmy jeszcze raz, jak wyglądamy bez czapki. Dobra. Bez czapki. Czapka, wiecie. <clears throat> Możecie iść dalej, wystarczy, że będziecie podążać tą ścieżką, aby wyjść z lasu i ukończyć bieg. Poczekaj, nie uda nam się wygrać, jeżeli pójdziemy tą samą ścieżką, co oni. Musimy pójść na skróty. Szliśmy już kilka minut, wszędzie było pełno drzew i żadnego wyjścia. Ściemni się, zanim uda nam się odnaleźć dobrą ścieżkę. Lub tędy, lub tamtędy, tędy, lub tamtędy, lub tędy. To jednak nie był dobry pomysł, no co ty nie powiesz? Nie chcesz się do mnie przybliżyć? Nie chcę, żebyś się rozchorowała. No okej, to prawda, że robi się zimno. Przesunęłam się do Dejka. Tak raczej nie będzie ci cieplej. Chodź bliżej. Objął w pasie i przytulił. Chyba jest ci już cieplej. Cała jesteś cała czerwona, haha. Tak ściskasz. Jezus. <laughs> Czemu ja mam fazę, jak zawsze jest ten... Jak... Nie wiem, dobra, nieważne. <laughs> Mamy ilustrację z Dejkiem. Nice, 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 nice. Tak wygląda właśnie ilustracja z Dejkiem. Sama się zastanawiałam w sumie, dlaczego z Dejkiem... Jak wygląda ilustracja z Dejkiem i jak się to wszystko potoczy. Dlatego wzięłam Dejka, a nie Nataniela. I ciekawe, o czym myśli. Ej, to wy, ktoś nagle podbiegł. Pan Forzowski. Dzwonić na policję. Dyrektorka strasznie się na nas wydarła, ale na szczęście uniknęliśmy kary. W końcu była przecież zadowolona, że się odnaleźliśmy. Gdy zaginęliśmy. Wróciłam do domu wykończona, dzień był długi i bardzo emocjonujący. Brawo, ukończyłaś odcinek 11. Do zobaczenia w następnym odcinku. Tak. W nagrodę otrzymujesz t-shirt panda.
Pomału zbierać się.
No wiem. Hej, witam was po drugiej przerwie. Ten smutek. Kiedy ktoś ci przechodzi przez pokój, a ty nic nie możesz zrobić. To może ja pokażę właśnie ten t-shirt pandę chcę pokazać i się w nią przyodziać już przy okazji. <clears throat> Dzieci, zamknijcie oczy. Nie żartuję. Ciach, tak wygląda ten t-shirt panda. Się trochę przeodziejemy, może coś ładniejszego. O, ładnie. Akurat. Ciach. W sumie te buty nam nie pasują, ale zaraz się je zmieni. Te skarpetki. Ribbon pieces. Chwila, sobie skarpetki szybko założymy. Znaczy odłożymy może tak. Okej, wyglądasz spoko.
Jeszcze patrzę, co bym ci tu mogła dać. Ale widzę, że nic nie ma fajnego. Okej, to w takim razie dzięki za oglądanie. <clears throat> Chwila, moment, jeszcze nie. Właśnie, a w sumie nic. Dobra, już nic. <laughs> Tak wygląda nasza postać po odcinku 11. Wielkanocny butik wygląda w ten sposób. No super, 2 na 10 rzekłabym, ale no cóż. Ja mam te brązowe uszka, bo mi bardziej pasowały do wyglądu. No i w sumie pokażę wam tą końcową ilustrację i na tym będziemy kończyć. To dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć i pa!